Witajcie, moi drodzy, przyszedł czas na powiedzenie słów kilka o instrukcji if. Takiej instrukcji, która w zależności od tego, czy coś jest prawdą, czy coś jest fałszem, wykona nam pewien ciąg instrukcji podrzędnych, a nie lub wykona jakieś alternatywne instrukcje podrzędne. Słowo kluczowe if. Następnie warunek logiczny, czyli jeżeli 12 równa się 12 lub jeżeli 12 jest większe od 11 lub jeżeli 12 jest różne od 10, to jak każda instrukcja nadrzędna kończy się ona dwukropkiem, a następnie następuje ciąg instrukcji podrzędnych, który sygnalizujemy programowi poprzez zastosowanie wcięcia. Napisz: podana liczba jest większa. A, jest różna. Akurat w tym warunku, który teraz badamy, jest różny. Dobra, zapiszmy nasz program i uruchommy go. Instrukcja i teraz zajmujemy się ifem. Podana liczba jest różna. <clears throat> Natomiast to, że ona jest różna, to my wiedzieliśmy, zanim w ogóle uruchomiliśmy tę instrukcję. Tak? Po co więc dodawać tutaj jakiś warunek if, po co to sprawdzać? To najczęściej jest wykonywane, kiedy prosimy użytkownika o podanie czegoś z klawiatury. Czyli kiedy posługujemy się instrukcją input. Do jakiejś zmiennej, nazwijmy ją sobie liczba. Chcemy, żeby to była liczba, więc musimy to obwarować intem i wprowadzić dane z klawiatury i jakiś komunikat. Podaj liczbę. Dwukropek, spacja, żeby to jakoś wyglądało. I teraz możemy sprawdzać, czy podana przez użytkownika liczba jest różna od 10. No to sprawdźmy. Podana liczba jest różna od, nie do, tylko od 10.
If liczba, co ja tutaj zrobiłem? Błąd składni. A, zapomniałem zamknąć jednego nawiasu. Właśnie. Skoro otworzyłem dwa nawiasy, to muszę oczywiście też zamknąć dwa nawiasy. Sprawdźmy. Podaj liczbę 12. Efekt. Podana liczba jest różna od 10. No dobrze, a co będzie, kiedy podam 10? Nic się nie stało. Dlaczego? Bo nie ma tu żadnej instrukcji, która miałaby się wykonać w momencie, kiedy podana liczba będzie równa 10. Dlatego możemy też podać instrukcję else, czyli jeżeli podana liczba będzie różna od 10, ma napisać, że podana liczba od 10 różna jest. Jeżeli, czyli w przeciwnym wypadku, powinien napisać podana liczba to 10. Sprawdźmy działanie naszego programu. Podaj liczbę 12. Podana liczba jest różna od 10. No dobra, a jeżeli podam 10? Podana liczba to 10. Zgadza się. Kiedy podamy liczbę różną, wykona się ta instrukcja podrzędna. Kiedy podamy liczbę równą, wykona się ta instrukcja podrzędna. Do czego można by to było wykorzystać? Na przykład do sprawdzania cech podzielności. Sprawdźmy, czy nasza podana liczba jest podzielna przez 5. Zacznijmy od sformułowania naszego warunku logicznego. Jeżeli liczba procent 5, procent jest operatorem z dzielenia z resztą, równa się 0. Czyli jeżeli reszta z dzielenia podanej liczby przez 5 wynosi 0, to oznacza, że podana liczba jest podzielna przez 5. W przeciwnym wypadku, czyli jeżeli ta reszta z dzielenia nie wynosi 0, to oznacza, że podana liczba przez 5 się nie dzieli. Podano, no zakończmy zdanie kropką, żeby było bardziej elegancko. I sprawdźmy.
Podajmy 10. Podana liczba jest podzielna przez 5. Podajmy jakąś inną liczbę, na przykład 7. Podana liczba literówka przez 5 się nie dzieli. Przez 5 się nie dzieli. Dobrze. <clears throat> Jeżeli chcielibyśmy sprawdzić, czy przy okazji nasza podana liczba nie jest podzielna przez 2, czyli czy nie jest parzysta, możemy jednocześnie we wnętrzu jednego ifa zastosować kolejnego. Czyli jeżeli liczba procent 2 równa się 0, czyli jest podzielna przez 2, napisz jeszcze, że podana liczba jest parzysta. W przeciwnym wypadku napisz, że podana liczba nie jest parzysta. I już widzę, że nie zamknąłem tutaj nawiasu, co skutkowałoby błędem. Zwróćcie uwagę, że kolejny warunek if, który znajduje się we wnętrzu poprzedniego warunku, jest względem niego wcięty. Warunek else, który odnosi się do wewnętrznego ifa, zaczyna się i kończy na tym samym poziomie, na którym był jego rodzic, czyli jego właściciel, czyli if, do którego się odnosi. Tak samo tutaj. If i else, które się do siebie odnoszą, są na tych samych poziomach. W przeciwnym wypadku będzie to generowało błędy. No dobrze, podaj liczbę. Podajmy liczbę 7, podana liczba przez 5 się nie dzieli. Podajmy liczbę 10. Podana liczba jest podzielna przez 5 i podana liczba jest parzysta. No to podajmy liczbę 15. Podana liczba jest podzielna przez 5 i podana liczba parzysta nie jest. Mogłoby się tak zdarzyć, że interesuje nas więcej niż tylko podzielność przez 5 i ewentualnie podzielność przez 2. I chcielibyśmy te wszystkie warunki sobie wylistować. Czyli chcemy sprawdzić podzielność, czy liczba jest parzysta, czy jest podzielna przez 5, czy jest podzielna przez 7 i na przykład czy jest podzielna przez 11. Pierwszy warunek. Sprawdzamy, czy liczba podzielna jest przez 5.
Następnie sprawdzamy, czy liczba podzielna jest przez 3. Dzieli się przez 3. Następnie sprawdzamy, czy podana liczba dzieli się przez 7. No i piszemy: podana liczba dzieli się przez 7 i na końcu podana liczba nie dzieli się przez 5, 3 i 7. Rozpoczynamy warunkiem if. Następnie pojawiają się warunki elif, czyli zlepek else i if. I na końcu zawsze kończymy warunkiem else. Sprawdźmy działanie naszego programu. Podajmy liczbę podzielną przez 3, czyli 6. Podana liczba dzieli się przez 3. Podajmy liczbę podzielną przez 5, czyli na przykład 15. Podana liczba dzieli się przez 5. Podajmy liczbę podzielną przez 7, czyli na przykład 28. Podana liczba dzieli się przez 7. Co się stanie, jeżeli podam liczbę, która dzieli się przez 3 i przez 5? Albo dobra, najpierw podajmy liczbę, która nie dzieli się przez żadną z powyższych, czyli na przykład 13. Podana liczba nie dzieli się przez 5, 3 i 7. Wszystko wygląda w porządku, ale co się stanie, kiedy podam liczbę, która dzieli się przez kilka z wymienionych przeze mnie? Jeżeli podam liczbę, która dzieli się przez kilka wymienionych przeze mnie, czyli na przykład przez 3 i 7, 21, To dostanę informację, że podana liczba dzieli się przez 3, ale nie dostanę informacji, że podana liczba dzieli się przez 7. Dlaczego? Ta konstrukcja działa do momentu, kiedy któryś z warunków będzie prawdziwy. Tutaj prawdziwy był warunek o podzielności przez 3 i ten komunikat się nam wyświetlił. W związku z powyższym żaden późniejszy warunek nie był już sprawdzany. Ta konstrukcja działa do pierwszego trafienia. Jeżeli chcemy skonstruować jeden lub więcej warunków logicznych, musimy posłużyć się instrukcjami OR lub instrukcjami AND. W temacie instrukcji if na chwilę obecną to wszystko. Ja Wam życzę miłego.